Jakiś czas temu rozmawialiśmy z Piotrem Grodzkim, inicjatorem akcji Zostań Aniołem. Piotr opowiedział nam, że jednym z bohaterów jego akcji jest Wojtek, który jest dzisiaj moim gościem. Cześć Wojtek.
Witam.
Wojtek, mam do ciebie takie pytanie, bo kilka lat temu zachorowałeś, tak? I powiedz mi, kiedy zorientowałeś się, że coś jest nie tak z tobą?
To znaczy już jak w wojsku byłem, to jakieś tam objawy tej choroby się pojawiały.
Mhm.
Znaczy ja mniej więcej wiedziałem, co to jest, jak ona wygląda, ta choroba. Jakieś zaburzenia równowagi wychodziły, jak szliśmy tam w szeregu. Dopiero po jakimś czasie przyszłem do domu, to było wszystko dobrze.
Mhm.
I po jakimś czasie po prostu no wyszła. Wyszła ta choroba i
Mhm. A co się zmieniło w twoim życiu, gdy ta choroba się pojawiła?
wszystko.
Mhm. Wszystko to znaczy? Jak w domu reagowałeś? Jak bliscy reagowali?
Jak w domu, no to normalne, że nie mogłem zrobić wszystkiego tego, co robiłem, jak byłem zdrowy, bo jak zachorowałem, no to ograniczenia w chodzeniu, we wszystkim się pojawiały. Wiadomo, no zaraz znajomi źle się patrzą, jakoś inaczej się patrzyli na mnie.
Mhm.
I tak człowiek się odsuwał, się odsuwał i doszło do tego, że z garstką tylko znajomych miałem jakiś tam kontakt, utrzymywałem.
Mhm. A jak obecnie się czujesz?
Obecnie czuję się dobrze. Jestem po przeszczepie komórek macierzystych.
Mhm.
Powoli dochodzę do siebie po tym wszystkim, bo czułem się tragicznie, jak przyjechałem do domu. Teraz ze względów chorobowych rehabilitację musiałem zaprzestać.
Mhm.
No i czekam, żeby ten rok się skończył i po nowym roku zaczynam całą rehabilitację od nowa.
Mhm.
Już mam ustawione jakieś tam rehabilitacje, także jestem dobrej myśli.
A jak sobie radzisz na co dzień? Bo radzisz sobie.
No radzę sobie, muszę sobie radzić, no bo sam i no nie jest za fajnie, no ale po prostu no jakieś tam wsparcie od znajomych, od rodziny mam.
<laughs> Mhm.
Także no nie jest najgorzej, ale no, nie jest najlepiej.
Mhm. Jak wspomniałam na początku, Piotr między innymi dla ciebie też został inicjatorem tej akcji Zostań Aniołem. Jak ty to przyjąłeś, kiedy on przyszedł i ci powiedział, że chce ci właśnie pomóc?
To znaczy nie przyszedł, nie powiedział, bo my siedzieliśmy i rozmawialiśmy sobie, się śmieliśmy. To znaczy ja to byłem na początku taki sceptycznie nastawiany na to wszystko, bo wiadomo jakie są akcje. Jest tydzień, dwa, miesiąc głośno, A później jest cisza.
Mhm.
Wszystko ucicha, jakby nic się nie działo.
Mhm. Mhm.
I jakoś tak nie byłem nastawiony na to, że tak fajnie się potoczy, jak to jest obecnie.
Mhm. Jak ty się z tym czujesz? Że ta akcja była między innymi dla ciebie?
No naprawdę byłem zaskoczony. Pozytywnie.
Mhm.
A jak ja się czułem? Pff.
Odebrało ci mowę? <laughs>
To znaczy może nie mowę, tylko...
Mhm.
Ja wiem, nie wiem nawet jak to określić, jak ja się czułem.
Mhm. Mhm. Długo się znasz z Piotrem?
O, całe życie.
Mhm.
Znaczy kiedyś cały czas na jednym podwórku się wychowaliśmy, jakiś tam czas był, że się nawet uczyliśmy razem. I jakoś ta znajomość tak się utrzymywuje przez 25 lat, załóżmy.
To długo, to długo. Lubisz go? <laughs>
Zostawię to bez odpowiedzi.
Okej, dobra. Wiem też od Piotra, że ciężko cię było trochę przekonać, żebyś i w tą akcję się zaangażował i żebyś z nami troszkę porozmawiał. Dlaczego?
To znaczy, odkąd zachorowałem, to tak się odsunąłem trochę, jakiś większy dystans to biorę na to wszystko.
Mhm. Mhm.
Także, ale wiadomo, że człowiek się przekonuje z czasem do wielu rzeczy.
Mhm.
A teraz no widać, że to wszystko jakoś tam zaczyna się kręcić w miarę po mojej myśli. Także myślę, że nie jest źle.
Mhm. A wiesz o tym, że Piotr został nominowany do tej akcji Zwykły Bohater?
Tak, wiem, słyszałem, czytałem, gratuluję mu.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i mam nadzieję, że przejdzie dalej, jakieś przeskoczy te etapy i się popisze jeden choć Zambrowiak na jakimś tam wyższym szczeblu troszeczkę.
Mhm. Jak ty na to zareagowałeś, jak się dowiedziałeś?
Nie no, na pewno byłem zadowolony. No bo to jednak z osoba, która znamy się tyle lat, jakieś tam wsparcie na pewno, no, nie wspiorę go jakoś tam finansowo albo coś takiego, no ale wsparcie jakieś tam duchowe ma ode mnie, no i cieszę się, no, że ktoś taki znajomy, no, się wybił, jak w jakimś sensie, tak.
Takie duchowe. Trzymasz kciuki. <laughs> Trzymasz kciuki, okej. Powiedz mi, oprócz Piotra, ktoś jeszcze z twoich znajomych przychodzi, odwiedza ciebie, jest z tobą?
Tak.
Mhm. A masz...
No, przychodzą, odwiedzają, także kto jest, to
Mhm. Masz takie wsparcie też w innych osobach. Mhm. To są osoby z dawnych lat, czy może teraz się pojawiły?
jedna to jest, się znam jeszcze dłużej niż z Piotrkiem, a drugą poznałem z 2 lata temu.
Mhm. Mhm.
I także Nie narzekam, żeby tam siedział jakoś bez zajęcia. Zawsze dostarczają mi jakieś tego rozrywki, zajęcia i...
Mhm. Chcesz może coś powiedzieć dla aniołów, którzy się zaangażowali w tę akcję Zostań Aniołem?
To znaczy, przede wszystkim chciałbym podziękować za całe wsparcie
Mhm. Takie duchowe i takie <laughs> materialne.
materialne.
<laughs> Dokładnie. Też mi brakło tego słowa. Okej, Wojtku, to ja Ci bardzo dziękuję za rozmowę. Życzę Ci dużo, dużo zdrowia. Bądź taki pozytywny, jak jesteś, bo jesteś bardzo pozytywnym człowiekiem. Nie było się czego bać, tak? <laughs> Nie było tak źle. <laughs>
Wiadomo, że obawy są zawsze.
Okej, dziękuję Ci bardzo. Dziękujemy.
Dziękuję również.